Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani, na moim kanale. Bardzo się cieszę, że ze mną jesteście i chcecie mnie oglądać. Kochani, przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem. Niech karty mówią. Zrobimy sobie czytanie dla wszystkich znaków zodiaku. Dzisiaj będzie czytanie dla Skorpiona. Witajcie, Skorpiony. Jest to czytanie, kochani, bezterminowe, bezczasowe. Jeśli poczujecie, że jesteście gotowi, to sobie po prostu odsłuchacie. Oczywiście jest to czytanie ogólne, więc bierzcie ze sobą to, co potrzebujecie, nie dopasowujcie na siłę. Za każdym razem będę to powtarzać, bo widzę, że jest taka potrzeba. Jeśli będzie Wam się podobało, proszę o łapkę w górę i komentarze. Cóż jeszcze Wam tutaj mogę powiedzieć? Myślę, że wszystko powiedziałam. Dobra, nie przedłużajmy, bo na pewno jesteście ciekawi czytania. Ok. Skorpion. Co chcą powiedzieć energie? Co chcą przekazać energię Skorpionowi? No i przed chwilą też waga miała tą kartę. Oj. Skorpionki. Kochani, widzę, że część z Was ma jakąś toksyczność w Waszym życiu. Jakaś sytuacja w Waszym życiu spowodowała, że poczuliście ogromną stratę. Że poczuliście, kochani, stratę, że poczuliście się bezwartościowi, że wydaje Wam się, że jesteście do niczego. To mogło być, kochani, spowodowane, to mogła spowodować jakaś osoba lub osoby, jakieś osoby bardzo toksyczne w Waszym życiu. To są osoby, które wiedzą, jak pociągnąć za pewne sznurki, które wiedzą, jak ugrać dla siebie pewne rzeczy. To są osoby pięknie się wysławiające, to są osoby pięknie wyglądające. Na pozór wyglądają jako osoby, którym warto zaufać, które po prostu tak pięknie obracają człowieka, że się pogubili, że się gubimy w tym wszystkim i damy się omotać. To są osoby, osoby lub osoba oczywiście, która wręcz uzależnia od siebie. Omota. Czujecie się w takim potrzasku, będąc w pobliżu takich osób lub takiej osoby. I mam wrażenie, że ta osoba spowodowała w waszym życiu niezły zamęt. Zrobiła bałagan totalny, gdzie wy poczuliście zatracenie siebie, że wy poczuliście, że nie macie siły na nic. Poddaliście się, kochani.
Poczuliście niesamowitą stratę w jakiejkolwiek dziedzinie waszego życia. To mogła być kwestia finansowa, to mogło być życie osobiste. Tutaj coś takiego mi się właśnie rysuje, że ta osoba doprowadziła do tego, że wam już się po prostu nie chce żyć, moi drodzy. Że wam się, kochani, nie chce żyć. Ale wy czujecie w was, głęboko w was czujecie, że potrzebujecie zmiany, potrzebujecie uwolnienia od tego człowieka lub od tych osób. I wy sami, kochani, to zrobicie, że ta zmiana w was nastąpi i wy z wiarą, z nadzieją, że wam się uda, będziecie się małymi krokami, kochani, wycofywać z otoczenia tych osób lub tej osoby. To będą małe kroki, bo ten człowiek to jak złapie w sidła, to nie tak łatwo da odejść. No, takie coś mi się tutaj, kochani, rysuje. Jest nadzieja na to, że uda wam się z tego, kochani, wykaraskać. Że uda wam się uwolnić od tej osoby. Jesteście, mam wrażenie, uzależnieni od tego człowieka lub od tych osób. Dlatego czujecie niesamowitą stratę. Lub to też może wiązać się z kwestią finansową. Ten człowiek was oszukał, tak? Zrobił tak, że nie patrząc na waszą krzywdę, po prostu was wykorzystał. Lub mogło być też tak, że poznaliście faceta lub kobietę, okręćcie sobie dla siebie. Poznaliście faceta lub kobietę, która po prostu wzbudziła niesamowite zaufanie, niesamowita szczerość biła od tej osoby, ale oczywiście to tylko była maska. I ta osoba, ta kobieta lub ten mężczyzna was oszukał. No. Obiecywał złote góry, pięknie mówił, pięknie wyglądał, niesamowicie uwodzicielska osoba, tak? Niesamowicie zadbana, bardzo, jeżeli kobieta, to bardzo ładna, jeżeli mężczyzna, bardzo przystojny. Urzekł was po prostu. No i was żywnie wykorzystał w kwestiach finansowych. Też tak, kochani, może być. Ale jeśli tak jest, to wy, kochani, się z tego wykaraskacie. Tutaj jest nadzieja na uwolnienie, tylko pytanie, czy się zdecydujecie. Oczywiście dopytamy sobie kartę. Coś takiego widzę tutaj, kochani, u was. Dobra, pytamy. Z czym związana jest ta strata, ta porażka?
No macie niesamowitą blokadę. Czujecie się, jakbyście byli w klatce. Zakładacie sobie barierę, blokujecie się. Niemożność podjęcia decyzji, niemożność stanięcia na własnych nogach. Kochani, to jest w waszej głowie. Tylko i wyłącznie. To jest w waszej głowie, wy macie na to wpływ. Proszę mi się nie blokować, proszę mi się nie zamykać, nie izolować od świata zewnętrznego. Bo tak naprawdę wyjście z tej sytuacji macie pod nosem, tylko wy się blokujecie, zamykacie się w sobie. Puścić to, nie pozwolić na takie rzeczy. Nie pozwolić, żeby dane osoby lub dany człowiek w waszym życiu doprowadził was na skraj. Absolutnie na to nie pozwolić. Znaleźć w sobie tą siłę, wygenerować resztki waszej mocy, waszej energii na to, żeby walczyć. Nie blokujcie się, bo to jest wasza głowa, wy macie na to wpływ, kochani. I wam się, kochani, to uda. Wam się to uda, jeżeli pokonacie swoją blokadę i przekroczycie swoją granicę, bo tutaj jest takie zamykanie się we własnych myślach, analizowanie, przetwarzanie tego wszystkiego. Spójrzcie, spróbujcie spojrzeć na to z innej strony. Potrzebujecie zmiany, to tego dokonajcie. Zmiana zaczyna się, kochani, w nas samych. I tutaj taka zmiana nastąpi. Tylko uwierzcie w siebie. Widzę nowy początek. Zostawienie za sobą rzeczy, które wam nie służą. Zostawienie za sobą sytuacji, która was ciągnęła w dół. Coś takiego, kochani, tutaj mi się rysuje. Tylko pytanie, czy wy sobie na to pozwolicie? Proszę was, żebyście otwarli swoją głowę, nie blokowali się, bo macie na to wpływ. Wsparciem dla was będą, kochani, bliskie osoby. Wyciągną do was pomocną dłoń, jeśli będzie trzeba. I jeśli będzie trzeba, proście o pomoc. Bo mam wrażenie, że przy tym człowieku lub przy tych osobach będzie bardzo trudno samemu dokonać pewnych rzeczy, ale jest to też, ale to nie jest też tak, że jest to niewykonalne, bo to jest wykonalne, sami też dacie radę. Ale jeżeli czujecie, że nie macie na tyle siły, poproście znajomych, poproście bliskich w waszym otoczeniu. Będą dla was wsparciem, pomogą wam. No, dobra, kochani, patrzymy na tego toksyka. O co tu chodzi z tym toksykiem?
No, kwestie relacyjne. Kwestie relacyjne. Człowiek omotał was po prostu w kwestiach relacyjnych. To jest dla części, kochani. Obiecywał cuda niewidy, tak? Osoba bardzo ufna, osoba bardzo szczera, bardzo kochająca, opiekuńcza, ale to tylko była maska. I teraz pokazuje swoje prawdziwe oblicze. Teraz, kochani, pokazuje swoje prawdziwe oblicze ten człowiek. I wy zaczynacie zauważać, że tak naprawdę to nie jest człowiek, za którego go uważaliście. No, dobra. Macie wybór. Macie, kochani, wybór. Tylko teraz tak. Proszę, żebyście się bardzo mocno nad tym zastanowili. Nad wyborem. Jest jakieś niezdecydowanie. Nie możecie się zdecydować na którąś z opcji. Proszę, żebyście to bardzo mocno przemyśleli, ponieważ to może być iluzja. To może być dar od losu, łut szczęścia, ale to też może być porażka życiowa, jeżeli wybierzecie którąś z opcji. Teraz warto by było bardzo mocno się zastanowić nad tym, którą opcję wybrać. No jest niezdecydowanie. Jest, kochani, bardzo duże niezdecydowanie. Nie wiecie, w którą stronę się okręcić. Nie wiecie, co dalej zrobić. Jeśli jest potrzeba, poproście kogoś o pomoc, bo tutaj będzie trudno się wykaraskać z macek tego człowieka. Jesteście, kochani, kreatorem swojego życia. Możecie wszystko, tylko pytanie, czy chcecie. Tutaj musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie. Pytanie, czy chcecie. Jeśli czujecie, że nie dacie rady sami, poproście bliskich z waszego otoczenia. Na pewno wam pomogą. Na pewno was wesprą w tej sytuacji. I z wiarą, z nadzieją uciekajcie jak najdalej. Uciekajcie od tego człowieka. Macie w sobie tą siłę. Macie w sobie tą siłę, kochani. Jesteście osobami wrażliwymi, empatycznymi, osobami, które są bardzo wrażliwe. No i ten człowiek to po prostu wykorzystał. No. Zabrakło też, mam wrażenie, równowagi w dawaniu i braniu. Daliście bardzo dużo z siebie, mam wrażenie, że całego siebie. Nie było równoważnie, wiecie, o co chodzi. Nie było dawane tyle, ile było brane. Wy dawaliście, ale już nie braliście. Zabrakło tej równowagi w dawaniu i w braniu, kochani.
No ten człowiek was zdradził i oszukał, no ewidentnie. Zdradził, oszukał, okradł, zmanipulował, uzależnił od siebie i też może być tak, że po prostu dał nogę. Zostawił was samych sobie i teraz wy nie wiecie, co z tą sytuacją zrobić. Jak się wyplątać z tej sytuacji. Ponieważ może być tak, że zostaliście z długami. Albo po prostu cierpicie bardzo mocno z tego powodu, że ten człowiek was tak potraktował. Tak? Ja mam wrażenie, kochani, że wy z tego wyjdziecie. Jeśli na tą chwilę jest taka osoba w waszym życiu i nie możecie, kochani, się wyplątać z tego, proszę poproście kogoś, żeby wam pomógł. Wy macie już jakiś plan w głowie, to w was już kiełkuje, bo wy znacie swoją wartość. Wy wiecie, jakim jesteście człowiekiem. I wy sobie poradzicie, kochani. Jeśli to była kwestia finansowa, to wy sobie poradzicie. Ja tutaj nie mam w ogóle obaw, jeżeli chodzi o to. Poradzicie sobie. Tylko nie trzymajcie się tak bardzo tego człowieka już, jeśli jest taka możliwość. Małymi krokami wycofywać się. Bo tutaj widzę, jest naprawdę, to jest, kochani, oczywiście przekaz dla części, nie dla wszystkich. Ale jeśli jest taka sytuacja w waszym życiu, to proszę, żebyście wycofywali się małymi krokami, nie od razu, bo on wam nie pozwoli odejść. On lub osoby toksyczne w waszym życiu. Nie pozwoli wam odejść, bo po prostu za dużo by stracił. Tak to, kochani, widzę. Dobrze, zobaczmy sobie teraz. Kartę wyroczni oczywiście się już rozgadałam. O, nie, jeszcze nie jest tak źle. Ok. Siła wyższa. No i ta siła wyższa, kochani, wam pomoże. Uwierzcie w siebie. Już wam czytam. Już wam, kochani, czytam. Siłę wyższą. Ta karta przypomina ci, że jesteś kimś więcej niż tylko osobą, która stara się iść naprzód i osiągnąć coś dla siebie i innych. Masz nieśmiertelną duszę i jesteś obdarzony ludzkim życiem, poprzez które siła wyższa może się wyrazić. Teraz musisz być świadomy swojej więzi z duchem i pielęgnować ją poprzez modlitwę i medytację.
Zadaj pytanie, co jest największym dobrem dla wszystkich? Jak mogę służyć? Następnie zejdź z własnej drogi i zaufaj, że istnieje plan na twoje życie. Cudowniejszy niż możesz sobie wyobrazić. Jesteś zawsze chroniony i kierowany boskością. Siła wyższa, kochani. Macie w sobie moc. Macie w sobie siłę, tylko proszę, żebyście ją odnaleźli w sobie. Wygenerujcie resztki waszych sił i walczcie, żeby się uwolnić od osób lub od osoby, która zasiała taki zamęt w waszym życiu. Życzę wam, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.